Uroczystości w Dniu Święta Narodowego w rocznicę Konstytucji trzeciego maja przebiegają jak zwykle, to znaczy defilady, przemówienia, dekoracje i tak dalej, ale, ale są też momenty osobliwe. Otóż podobno podczas uroczystego nabożeństwa w intencji ojczyzny, jakie w warszawskiej katedrze odprawił jego eminencja Kazimierz kardynał Nycz, nie przywitał pana prezydenta. No trochę nie sądzę, żeby zapomniał, że nie ma takiej kindersztuby, że się tak, aż tak zapomina. Myślę, że to było pominięcie intencjonalne. Tym bardziej, że eminencja potem w kazaniu grzmiał na tych, co się za krzyżem chowają i tak dalej. Znowu przeciwstawił patri- patriotyzm nacjonalizmowi, bo wcześniej episkopat polski potępił nacjonalizm. Co prawda po uważnej lekturze tego listu doszedłem do wniosku, że pisząc o nacjonalizmie, księża biskupi mieli na myśli raczej szowinizm, który jest jakościowo zjawiskiem odmiennym, chociaż rzeczywiście wyrasta z tego samego pnia, ale to można również odnieść do pobożności i fanatyzmu. To mniej więcej na tej zasadzie taka eskalacja występuje. No i wydaje mi się, że to wszystko świadczy o tym, że jego eminencja może wiedzieć coś, o czym jeszcze my nie wiemy, a co się szykuje, a coś się szykuje, proszę Państwa, dlatego, że nie tylko Emmanuel Macron, który tam aspiruje do godności prezydenta Republiki Francuskiej i pewnie siódmego maja nim zostanie, obsztorcował Polskę za to, że łamie wszelkie zasady demokracji i tak dalej, nawet pozostał głuchy na perswazję prezesa Kaczyńskiego z zatwardziałości swojej, no ale jeszcze w dodatku w Budapeszcie rozpętały się gwałtowne i dosyć duże demonstracje przeciwko Wiktorowi Orbanowi. Ciekaw jestem, kto tam demonstruje, bo Wiktor Orban dwa razy wygrał wybory na Węgrzech większością konstytucyjną, co by wskazywało na to, że naród węgierski raczej go popiera. Widocznie spora hałaśliwa mniejszość tam przeciwko niemu demonstruje, a to dlatego, że Wiktor Orban forsuje takie, taką regulację prawną, w następstwie której cheder założony i finansowany przez starego żydowskiego grandziarza finansowego pod mylącą nazwą Uniwersytetu Środkowoeuropejskiego wydaje się tam podobno zagrożony. No i nie tylko hałaśliwa mniejszość tam protestuje przeciwko Orbanowi, urządza demonstracje wielotysięcznie, wielotysięczne w Budapeszcie, ale Komisja Europejska wszczęła wobec Węgier podobną procedurę jak i wobec Polski. Ta procedura wszczęta wobec Polski została w styczniu dwa tysiące szesnastego roku. Młyny sprawiedliwości mielą powoli, no ale kiedyś tam na kimś się skrupi, na kimś się zmiele, to na kimś się skrupi. Proszę Państwa, jakby tego było mało, rząd Republiki Czeskiej został podany do dymisji. No, widać wyraźnie, że nasza złota pani tak jakby wzorując się na Michaelu Corleone z filmu Ojciec Chrzestny, załatwia sprawy rodzinne wszystkie za jednym zamachem, korzystając chyba z tego, że prezydent Trump jest zaabsorbowany tym konfliktem albo ustawką wokół Korei Północnej, dlatego że ten konflikt no, może wyglądać autentycznie i być może taki jest, ale też czasami nie mogę się pozbyć wrażenia, że mamy do czynienia z ustawką amerykańsko-chińską, która ma na celu poprawienie reputacji umiłowanych przywódców obydwu krajów, najpierw zwiększą napięcie międzynarodowe do granic wytrzymałości, a potem je rozładują. Świat odetchnie z ulgą i popłyną dziękczynne pienia na cześć obydwu polityków, obydwu umiłowanych przywódców, którzy ocalili ludzkość przed zagładą. No, wszystko to być może również i to, że podczas ostatniej swojej wizyty w Waszyngtonie nasza złota pani jednak coś z prezydentem Trumpem uzgodniła. On tam nie był zadowolony z tych uzgodnień i nawet ręki jej nie chciał podać. No ale co uzgodnione, to uzgodnione. Wskazywałaby na to również jeszcze taka wiadomość z ostatniej chwili, że Amerykanie, Stany Zjednoczone przenoszą dowództwo wojsk na szczeblu dywizyjnym z Niemiec do Poznania. Być może, że uzgodnienia, jakie nasza Złota Pani poczyniła w Waszyngtonie, dotyczyły tego, kto tutaj w Europie, że tak powiem, Europą Środkową i Zachodnią zarządza, a kto tylko ma tutaj poligon. No i to może być takie, proszę Państwa, uzgodnienie. Z, tak, z tego punktu widzenia zupełnie innego znaczenia nabiera wiadomość, że na szóstego maja Platforma Obywatelska zapowiedziała odbycie w Warszawie Marszu Wolności. No wyobrażam sobie, kogóż tam nie będzie na tym Marszu Wolności. Wszyscy P Z P R-owcy, wszyscy ubowcy przyjdą, stare kiejkuty tam w komplecie się zjawią. Przecież nikt tak bardzo nie ukochał wolności jak właśnie oni, zwłaszcza takiej wolności prawdziwej. Sławomir Mrożek to wyjaśnił kiedyś, że prawdziwa wolność jest tam, gdzie nie ma zwyczajnej wolności. No i to specjalistami od prawdziwej wolności to właśnie są stare kiejkuty, ubowcy i P Z P R-owcy. Tyle prawdziwej wolności nam tu cykali przez czterdzieści pięć lat, aż nam dziurki pod dziurkami w nosie wychodziło. No ale proszę Państwa, widać wyraźnie, że znowu być może mamy do czynienia z kombinacją operacyjną. No bo konferencja w Sejmie z udziałem siedmiuset ubeków i starych kiejkutów nie doszła do skutku. No to Marsz Wolności. Gdzie ten Marsz Wolności pójdzie? No to nie wiadomo, kto go zatrzyma. Tym bardziej, że dzisiaj właśnie przy okazji obchodów rocznicy Konstytucji trzeciego maja pan prezydent Duda wdał się w rozważania nad konstytucją, no i zapowiedział przeprowadzenie w tej sprawie referendum, to znaczy czy zmieniać konstytucję, czy nie zmieniać. Okazało się, że to była inicjatywa nieuzgodniona z naczelnikiem państwa, tylko była, był to rodzaj samowolki ze strony pana prezydenta Dudy, co nieubłaganym palcem wytknęła mu rzecznik Prawa i Sprawiedliwości pani Mazurek, że mówiąc, komentując deklarację pana prezydenta Dudy, powiedziała, że to jest bardzo poważna sprawa, musimy się namyślić jeszcze i tak dalej. No widać wyraźnie, że pan prezydent, któremu naczelnik państwa pozwolił na pewien margines samodzielności w związku z zatapianiem złowrogiego ministra Macierewicza, dopuścił sobie do głowy, że ta samodzielność to wszystko naprawdę. No, ale to się może źle skończyć, bo Przypomnę, że referendum to zarządza albo Sejm, albo prezydent za zgodą Senatu, także bez zgody Senatu, w której <laughs> Prawo i Sprawiedliwość ma większość, pan prezydent nie będzie mógł nawet kiwnąć tej sprawie palcem. No, ale widocznie ta atmosfera świąteczna i jemu się udzieliła, w związku z tym no, troszeczkę się zapomniał, tak samo jak i jego eminencja Kazimierz Kardynał Nycz, który, jeśli dobrze przypuszczam, to też, jak powiadam, wie coś, czego my nie wiemy i już drobnym truchcikiem zaczyna powoli przechodzić na właściwą stronę mocy. No i stąd to potępienie nacjonalizmu i stąd te pochwały dla patriotyzmu. Chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli nacjonalizm został potępiony, no to a contrario pochwalony niech będzie internacjonalizm. I tutaj ciekawa rzecz, że koło historii się jak gdyby zamykało, bo za komuny też tak było. Patriotyzm był utożsamiany z internacjonalizmem, co prawda proletariackim, no ale oprócz tych podobieństw muszą być też i pewne różnice.
Proszę mikrofon dla pana Stanisława. Ja mam nadzieję, że dobrze słychać przez drugi mikrofon. Ale to panie Stanisławie, po tym, co powiedział pan poseł, ja, takie pytanie jest dla pana szczególnie. Czy pan wierzy w to, że jak zmienią się jacyś ministrowie, albo na przykład właśnie ten osławiony, nieszczęsny minister spraw zagranicznych, pan Waszczykowski, to coś w ogóle w stosunku właśnie Polska-Unia Europejska, a albo właśnie na linii Warszawa-Waszyngton, czy w ogóle coś to zapobieże tym, no być może straszliwym konsekwencjom.
To zależy, to zależy, kto by został takim ministrem.
Personalnie coś to da?
Nie, no jeśli chodzi o Unię Europejską, to nie wydaje mi się, żeby to mogło spowodować jakiego, jakąś zmianę nastawienia, dlatego że no, wydaje mi się, że to, co powiedziałem o y, y, niemieckim stanowisku, to to jest niezależne od tego, kto tutaj jest po stronie polskiej partnerem. Natomiast jeśli chodzi o stosunki polsko-amerykańskie, to to, co się, to do czego doszło, jest moim zdaniem konsekwencją pewnych zaniechań, o których można powiedzieć od prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego. Ja uważam Aleksandra Kwaśniewskiego za prawdziwe nieszczęście dla Polski. Tego człowieka uważam za prawdziwe nieszczęście dla Polski, dlatego że on zapoczątkował pewien sposób politykowania Polski wobec Stanów Zjednoczonych. Otóż on No to on chyba tak myśli naprawdę, jako, jako człowiek prywatny, że przyjaźnienie się z kimś polega na tym, żeby mu się podlizywać. To taki jest. Tak został wychowany, tak został ukształtowany tam w Z M S-ach, wszystkich w partii i tak dalej. I on, i na, on naprawdę tak myśli. W związku z tym był razem z premierem ówczesnym Leszkiem Millerem, podjął decyzję o, wysłania, o wysłaniu polskiego kontyngentu wojskowego do Iraku. Na prośbę Stanów Zjednoczonych, to znaczy prezydenta Busha, któremu zależało na tym, żeby to stworzyć wrażenie, że jest to operacja społeczności międzynarodowej, a nie prywatna wojna prezydenta Busha i wiceprezydenta Cheneya o położenie łapy na irackiej ropie. Polska oczywiście powinna tę prośbę spełnić, bo to gdyby nie, to naraziłaby się na retorsję, jak kuła Bogu, tak Bóg kupie. Ale gdyby inne było podejście do tego, to Polska po, powinna poprosić jednocześnie, spełniając tę prośbę, przekazać prośbę wzajemną. Ja zresztą o tym wtedy pisałem, że takie dwie prośby wzajemne powinna złożyć pod adresem prezydenta Busha. Po pierwsze, żeby Stany Zjednoczone obiecały Polsce, nie tam gdzieś pokątnie w toalecie, tylko oficjalnie, że nie będą na Polskę wywierały żadnych nacisków w sprawie roszczeń żydowskich. Bo powtarzam, my hałasy żydowskie wytrzymamy, natomiast amerykańskich nacisków możemy nie wytrzymać, to zresztą każdy rozsądny człowiek to zrozumie. I druga sprawa, wtedy, żeby poprosić o zgodę rządu amerykańskiego na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. Akurat tak się składało wtedy, że wszyscy zagraniczni wierzyciele Polski to już był krąg członków NATO. Polska już była w NATO. W związku z tym można było przedstawić argumentację, że to jest w interesie całego paktu, bo armia polska leży na wschodnim skraju obszaru obrony NATO i to jest w interesie wszystkich. Niestety prezydent Kwaśniewski w ogóle nie wpadł na taki pomysł, żeby coś dla Polski załatwić, bo wydawało mu się, że jak będzie się podlizywał prezydentowi Bushowi, to ten z samej wdzięczności zrobi go pierwszym sekretarzem O N Z-u już po zakończeniu kadencji prezydenckiej, albo w ostateczności pierwszym sekretarzem NATO. Ale prezydent Bush, który nie uchodził za tęgą głowę w Ameryce, to nawet i on wiedział, że człowiekowi, który frymarczy interesem państwa, na czele którego stoi, to nie można dać żadnej posady, bo on każdego zdradzi. Jak zdradzi siebie, własne państwo, to każdego zdradzi. W związku z tym prezydent Kwaśniewski wylądował, że tak powiem, Bez żadnego tam rozwiązania. Musiał sobie szukać posady burgrabiego, najpierw jakiegoś Żyda, a potem tego jakiegoś awanturnika ukraińskiego, to właśnie coś takiego. Polska nie miała z tego nic, poza tym, że agenci amerykańscy w Polsce dostali napiwki za pośrednictwem takiej firmy, którą Amerykanie jednorazowego użytku, którą Amerykanie stworzyli, Noor Corporation, z którą w Polsce kolaborowała taka firemka Ostrowski Arms. I za pośrednictwem tej firemki były rozprowadzone honoraria, jeśli tutaj użycie tego słowa jest stosowne, dla agentów. Polska nie miała z tego nic. Więc można było podjąć próbę załatwienia tych dwóch spraw. Tylko dlatego, że nikt nawet się nie pofatygował. No to po drugie, błędy popełnione przez ministrów spraw zagranicznych, konkretnie najbardziej przez ministra Radosława Sikorskiego, który w Polskę wciągnął do, wysyłając tam Władysława Bartoszewskiego na konferencję w Pradze pod tytułem Mienie ery Holokaustu, gdzie zostały stworzone tak zwane podstawy moralne, czy ogłoszone podstawy moralne dla żydowskich roszczeń majątkowych. Uczestnictwo Polski, że tak powiem, no wiadomo, jak tu był Władysław Bartoszewski <laughs> w takich sprawach, jakie stanowisko zajmował, więc to był błąd. I teraz konsekwencje tego błędu właśnie się pojawiły, dlatego że ten akt, o którym mówiłem, wspomina o tej konferencji w Pradze Mienie ery Holokaustu, że na tej podstawie to wszystko teraz się odbywa. Więc można było przynajmniej Polski do tego nie wciągać i nic by się nie stało. Natomiast Radosław Sikorski to zrobił. No nie wiem, co minister Waszczykowski zrobił, żeby, bo kiedy prezydent Obama w czerwcu dwa tysiące czternastego roku przyjechał do Warszawy, żeby nam powinszować, że Polska znowu podjęła się roli, niebezpiecznej roli, amerykańskiego dywersanta na wschodnią Europę, to ja dwukrotnie mówiłem wtedy na antenie Radia Maryja, że nie powinniśmy powtarzać błędu popełnionego przez prezydenta Kaczyńskiego, który wcześniej się podjął tej roli za darmo w imieniu Polski, tylko powinniśmy znowu poprosić o dwie formy wynagrodzenia. Po, po pierwsze właśnie w postaci tej obietnicy, jeszcze wtedy można było to sprawdzić, że Stany Zjednoczone nie będą na nas wywierały w tej sprawie nacisku i po drugie, że Polska, podejmując się niebezpiecznej roli amerykańskiego dywersanta na wschodnią Europę, siłą rzeczy stała się państwem frontowym, więc oczekiwalibyśmy, że rząd Stanów Zjednoczonych będzie nas traktował tak jak inne państwo frontowe, czyli Izrael. A więc kroplówka finansowa cztery miliardy dolarów na modernizację i dozbrojenie armii i udogodnienia wojskowe podobne do tych, z jakich korzysta Izrael. To nie, żeby Polska dopłacała do tego, tylko jeśli, jeśli Stany Zjednoczone chcą mieć tutaj terytorium potrzebne im dla globalnej rozgrywki z Moskalami, to niech nam za to zapłacą. Skoro już się podejmujemy, ryzykując w razie czego zniszczenie tego terytorium. To nie jest aport bez znaczenia z naszej strony. I no nie wiem, nikt, o ile mi wiadomo, nikt w ogóle takiej propozycji prezydentowi Obamie nie złożył. A warto było spróbować, bo gdyby prezydent Obama, słysząc to, parsknął śmiechem, to byłaby to dla nas ważna informacja, że chce nas wykorzystać i zostawić z dzieckiem. No to wtedy powinniśmy się zastanowić nad, wtedy powinniśmy się zastanowić nad sensem dalszego pozostawania Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim. Bo teraz może być za późno.